13 lat musiałem na to pracować, żeby dostać taką szansę. 13 lat ciężkiej pracy. To, co przez ostatnie 2 lata, 3 lata widzicie u mnie na social mediach, to jest 13 lat. To nie jest tylko ostatnie 3 lata tak jest. Ja 5 rano wstaję od 13 lat 5 kilometrów, 6 kilometrów i jedziesz. Deszcz, mróz, śnieg, ja jadę. Kończę pracę, 8-10 godzin do pracy, Mariusz idzie na trening. Chcę, nie chcę. Czasami się nie chce, to po prostu robię, kręcę się, brutalnie powiem, jak smród po gaciach, ale robię ten trening. Robię, robię i mulę. Lewy, prawy, lewy, lewy, prawy, lewy, aż po prostu żyga się. No i 13 lat pracy zaprocentowało.
Mariusz, lewy, prawy, lewy, ale ten hak ile razy był trenowany, no bo chyba taki był plan na ten pojedynek.
Kilka opcji takich po prostu było, żeby wejść. Wiem, akurat walki Michała wszystkie oglądałem. Więc wiem, jak Michał się porusza. Dosłownie oczy zamykam i wiem, że bierze lewy, markuje, rzuca prawym cepem. Lewy markuje, prawego haka wkłada. Więc no, trzeba powojować jego bronią. A że większy zasięg rąk mam i potrafię już kręcić tymi biodrami, więc gdy ręce wystawię, mam minimum 10 cm większy zasięg. Więc jeżeli dobrze skręcę, nie dojdzie do mnie.
Dużo zawodników.
No i tak no, jakoś popracowałem. Ja tylko chciałem wygrać. Ja nie wchodziłem do klatki z zamiarem zrobienia Michałowi krzywdy. I było to chyba ostatnią myślą moją, żeby komukolwiek tutaj krzywdę zrobić. I Michał, przepraszam, że po prostu tak wyszło. No ale jest to po prostu, no jest to MMA, tam już wchodzą emocje, więc tak samo ty jesteś wojownikiem, więc mnie rozumiesz. I nie było moim założeniem jakimkolwiek, żeby zrobić mu krzywdę.